Kiszczaka. Zygmunt Miernik cisnął tortem sędzinę, która prowadziła tę sprawę. Wiem, że jest inicjatywa, żeby Zygmuntowi Miernikowi nadać status więźnia politycznego. Z taką inicjatywą wystąpił marszałek senior Sejmu, pan Morawiecki.
Morawiecki. Tak, to jest, trzeba powiedzieć na wstępie, niezwykła historia, ponieważ mamy zbrodniarzy, którzy nie trafili do więzienia. Ani jeden członek kierownictwa Partii Komunistycznej, ani jeden członek kierownictwa rządu komunistycznego PRL, ani jeden sędzia zbrodniarz komunistyczny z 1300, ani jeden prokurator komunistyczny, czy to stalinowski, czy stanu wojennego, z około 3,5 tysiąca. Ani jeden wysoki jakiś tam, notabl, powiedzmy powyżej Komitetu Wojewódzkiego PZPR.
No trafił do więzienia Zygmunt Miernik, który...
Nie. Ale za to Miernik, który był internowany za bitą śmietanę i to na prawie rok. Więc to pokazuje w soczewce. To jest właściwie miernik bezprawia, miernik upadku tego systemu. I ponieważ Polska ma w artykule 107 Kodeksu Karnego Wykonawczego zapis o funkcji więźnia politycznego, to wynika ze standardów Rady Europy. To uważamy, że rząd polski powinien w tej chwili notyfikować w Radzie Europy i w Międzynarodowym Czerwonym Krzyżu fakt posiadania więźnia politycznego, ale nie z winy rządu oczywiście.
No właśnie, bo to na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że sprawa dosyć wstydliwa dla każdego rządu państwa, które mieni się demokratycznym, żeby mieć u siebie więźniów politycznych.
Państwa.
Raczej kojarzymy więźniów politycznych, nie wiem, z Kubą, z Rosją, z Białorusią.
Tak, tak. Ja byłem przez 10 lat przedstawicielem Rady Europy, który na Białorusi, w Jugosławii zajmował się więźniami politycznymi. I faktem jest, tak jak teraz w Turcji, że generalnie więźniów politycznych osadzają rządy. Natomiast u nas jest ewenement i trzeba to pokazać, że sądy wpierw stanęły przez ćwierć wieku, tak jak zresztą niemiecki trybunał, który się chronił przed denazyfikacją, bo sami byli zbrodniarzami faszystowskimi. Tak samo nasze sądy, głównie Sąd Najwyższy, bo tu jest główna instytucja, z prezesem, przypomnijmy, do dzisiaj prezesem, jednym z prezesów, ale ważnym prezesem Sądu Najwyższego w Izbie Karnej jest sędzia Jan Godyń, zbrodniarz komunistyczny, który jako major sędzia Ludowego Wojska Polskiego w Katowicach seryjnie skazywał patriotów za strajk, na przykład mojego przyjaciela, mówimy o stanie wojennym w Polsce, on skazał mojego przyjaciela z Huty Batory na bezwzględny rok więzienia za to, że pozwolił kobiecie zanieść kanapki mężowi strajkującemu na kopalni Wujek.
Mówimy o stanie wojennym.
I ten bandyta nie tylko jeszcze jest sędzią, orzeka, ale jest przewodniczącym wydziału, czyli decyduje, jaki sędziowie są przydzielani w Sądzie Najwyższym do sprawy. Dlatego myśmy...
Stąd protest, pikieta, którą Stowarzyszenie Niezłomni, przypomnę, i Solidarni 2010 prowadzą przed Sądem Najwyższym na Placu Krasińskim na Warszawskim.
Tak, tak. My pokazujemy, że tu jest śmieszny jakiś akcja kodu, gdzie jest jakiś licznik, nie wiadomo o co chodzi, to jest zupełnie absurdalne, co oni tam robią, to martwe. Tam wystarczy pójść, zachęcam warszawiaków, porównać sobie Namiot martwy kodu z jakimś śmiesznym licznikiem, to widać w internecie, i nasz, gdzie pokazujemy, ile dni jest więzień sumienia, gdzie pokazujemy różne środowiska patriotyczne, bo jest i środowiska, wszystkie właściwie, bo są i grupy związane z Piłsudczykami, i narodowcy, i był Gabriel Janowski od rolników indywidualnych. No, włączają się w to różne grupy również opozycyjne i myślę, że powinniśmy zablokować ten sąd, zbudować tam wielki protest, naprawdę wymusić to, co prezydent powiedział pięknie w Gdańsku, że przecież są zbrodniarze, którzy zabili Inkę. Przecież wiemy, kim są ci ludzie.
Tak.
W dużej mierze żyją. Często orzekają nadal w sądach. Dlaczego nie można by ich wyrzucić z tych sądów? Przecież my mamy władzę systemowa.
A to sprawa systemowa, zgodzi się pan. Natomiast na razie rozmawiamy o sprawie pana Zygmunta Miernika. Państwo też pikietowaliście w ubiegłym tygodniu przed Ministerstwem Sprawiedliwości. Czy kierownictwo resortu podjęło jakieś działania, żeby zmienić położenie pana Miernika? Wiemy, że był osadzony na początku odbywania kary w więzieniu przy granicy ukraińskiej.
Tak, tak. To była taka zupełnie wstydliwa chyba sprawa. Mianowicie ci pułkownicy ze stanu wojennego, którzy dalej również kierują więziennictwem. Oni w ogóle wszędzie właściwie są. I to więziennictwo to jest taka żywa skamielina stanu wojennego, jeśli chodzi o władzę, bo na niskim szczeblu są przyzwoici ludzie. Tam jest wielu ludzi ode mnie ze Strzelca, jakichś młodych, patriotycznych. Natomiast tak powyżej majora to skansen. I tam ktoś wpadł na pomysł, żeby Miernika po pierwsze umieścić w wieloosobowej celi z kryminalistami, po drugie wywieźć go 300 kilometrów od domu, co jest wbrew przepisom, bo tylko do 100 kilometrów można wywieźć, pod granicę ukraińską, gdzie jest bliżej do Lwowa niż do Przemyśla. Jego córka jechała 5 godzin na widzenie. No są to rzeczy nieprawdopodobne, nawet glukometru nie chcieli mu dać. I na szczęście interweniował wiceminister Patryk Jaki. I prosimy też oczywiście ministerstwo o kasację sprawy Miernika, bo to trzeba sprawę do Strasburga doprowadzić. To trzeba się nie wstydzić. Tu nie ma co ukrywać. To nie jest dla rządu ani dla dobrej zmiany nic wstydliwego. To jest po prostu pokazuje, to jest miernik kompletnego upadku środowiska sędziowskiego.
Natomiast czy patrząc na rzecz na całą sprawę, z punktu widzenia resortu sprawiedliwości, ona jest może o tyle kłopotliwa, że zwolnienie Zygmunta Miernika, mówię tutaj o ewentualnych racjach, które może kierować się kierownictwo resortu, no może być sygnałem pewnego rodzaju, nie wiem, przyzwolenia, zachęty dla działań, bo niektórzy tak interpretują działanie pana Zygmunta Miernika, działań anarchicznych, ba, na akty warcholstwa w sądzie.
Jedyne, co może zrobić minister sprawiedliwości w ramach nadzoru nad służbą więzienną, to może wyrazić zgodę czy poprzeć wniosek szefa Urzędu do Spraw Kombatantów, bo Zygmunt Miernik jako internowany, który zresztą uciekł z tego obozu internowania, ma taki status. Tam jest wniosek urzędu dla niego o leczenie, bo jemu się należy sanatorium i leczenie, bo on jest ciężko chorym człowiekiem poza wszystkim, ma cukrzycę.
Więc to może resort zrobić przerwę w odbywaniu kary i to by było chyba właściwe. Natomiast ja myślę, że kluczem jest po prostu sprawa jego warunków, nagłośnienia, co się dzieje w sądach, że jest taka karykatura wymiaru sprawiedliwości. Do czego my nie dotkniemy, to się borykamy, czy w Trybunale Konstytucyjnym, czy w sprawach rodzinnych, bo wiele osób przychodzi z osobistymi sprawami, czy gospodarczymi sprawami, pluski. To cały czas jest to problem.
W sprawach bardzo takich błahych, codziennych, dotyczących wręcz wykroczeń.
Tak, błahych, tak.
Tutaj bardzo często sądy działają wbrew obywatelom.
I czy pomoc tutaj władzy byłaby zachętą do działań takich z tym bitą śmietaną, z tymi tortami? Ja powiem tak, niezależnie co zrobi rząd, to my jako weterani jesteśmy zdecydowani, żeby nie pozwolić na bezkarność, na to, żeby ci ludzie brali wielkie emerytury, deprawowali nowe pokolenia. Sędzia, która skazała mojego przyjaciela, z którym siedziałem rok w celi na Rakowieckiej, studenta za parę ulotek, wsadziła go na ponad rok do więzienia. Ta pani jest dzisiaj szefową szkoły sędziów w Krakowie. Nie możemy sobie w Polsce pozwolić na to, żeby prezes sądu, kierownictwo szkoły sądownictwa, masa prokuratorów, ja dałem do ministra Ziobry, zrobiliśmy taką listę jako weterani, gdzie nas oskarżali, wsadzali do więzienia, bo kiedyś nie sąd wsadzał do więzienia, tylko prokurator. Mamy całą listę kilkuset prokuratorów zbrodniarzy, czynnych.
Czynnych.
To jest w ogóle niesamowite, pan Kassyk, no mnóstwo ludzi, przecież nadzorował sprawę smoleńską prokurator Gorzkiewicz, który nas oskarżał w procesie KPN o to, że próbowaliśmy zerwać jedność sojuszniczą z bratnim Związkiem Radzieckim. A jak on mógł obiektywnie <laughs> nadzorować sprawę smoleńską? No przecież to jest po prostu coś nieprawdopodobnego.
Sprawa Zygmunta Miernika, tak jak pan powiedział zresztą, jest jakby miernikiem no, bardzo daleko posuniętej patologii, jeśli chodzi o polski system wymiaru sprawiedliwości.
Tak, i jest doskonały moment, bo w sobotę zamierzają przecież ci sędziowie zrobić warcholski krok przeciwko prezydentowi, który nie zatwierdził szeregu nominacji bardzo fatalnych sędziów. Tam jest zresztą jeden z nich, to jest też właśnie bandyta, który mnie wsadził do więzienia. Otóż oni zrobią w sobotę jakiś tam swoją uchwałę, ale przecież powinna być reakcja społeczna. Tak jest reakcja na miasteczko Kodu nasza, tak powinna być też reakcja społeczna na to, co robi Trybunał i ci sędziowie. Nie można zostawić prezydenta i rządu w takim jałowym sporze, że tam w Komisji Weneckiej będzie rozstrzygać pani Suchocka jako wiceprzewodnicząca, a przypomnijmy, jej cały dorobek naukowy to jest praca doktorska pod tytułem, cytuję, o wyższości konstytucji stalinowskiej nad konstytucją kwietniową z 1935 roku. No przecież takiego mamy przedstawiciela. Także my musimy pokazać, że społeczeństwo, tak jak na pogrzebie pięknie to społeczeństwo pokazało, potrafi też się upomnieć i poprzeć dobrą zmianę, żeby ona była głęboka i realna.
Wracając jeszcze raz do sprawy pana Zygmunta Miernika, bo Staramy się znaleźć jakiś scenariusz, który doprowadziłby do rozwiązania tego, nazwijmy to umownie, kryzysu. Jest w tej chwili...
To jest proste, ja mogę powiedzieć, jaki jest scenariusz. Najprostszy z możliwych. Wcale nie ułaskawienie przez prezydenta, to oczywiście też jest jakaś droga, tylko że to jest droga niekonieczna moim zdaniem, nie od pośpiechu.
Niekonieczne w tym wypadku.
Moim zdaniem kluczową drogą jest w tej chwili doprowadzenie do kasacji, żeby zmusić Sąd Najwyższy, właśnie tą szajkę zbrodniarzy komunistycznych, bo to oni kierują tym sądem. Przecież sobie zrobili galerię w Sądzie Najwyższym, to nikt nie chce w to wierzyć, kto ja tam wysyłam, żeby sobie wszedł do gmachu. Niedawno sobie powiesili w Sądzie Najwyższym galerię sędziów prezesów i tam jest trzech zbrodniarzy, co byli w sekcji tajnej w latach stalinowskich, wydawali wyroki śmierci i oni tam wiszą jako chwała.
Majestacie.
Więc ich zmusić, żeby rozpoznali kasację i potem oddać to, jeżeli nawet go nie zechcą uniewinnić, bo w jego sytuacji jest prosta sprawa. Są dwie racje. On zwrócił protest, gdzie nikogo nie skrzywdził, a tu sędzina przez cały sędziowie tego sądu okręgowego przez ćwierć wieku chronili Kiszczaka przed odpowiedzialnością karną na podstawie fałszywych zaświadczeń ze szpitala MSW, że jest chory psychicznie, a on se latał do Egiptu samolotem, prawda? No więc wszyscy wiemy, że to była dwie racje się zderzyły. Z jednej strony wizerunek sędziego, on oczywiście musi podlegać ochronie, i tylko że to ci sędziowie powinni być z wyboru, jacyś weryfikowani i nadzorowani, nie może być jakaś kasta ludzi ponad prawem. To jest jeden interes, ja to rozumiem, ale przecież ważniejszym interesem jest, żeby ten wymiar sprawiedliwości był wiarygodny. Przecież my tak naprawdę, wszyscy ci, co dzisiaj się upominają, rząd dobrej zmiany z Trybunałem, czy my, weterani walki o niepodległość, my się dopominamy, żeby wreszcie w Polsce przywrócono wymiar sprawiedliwości, bo my nie mamy wymiaru sprawiedliwości, mamy karykaturę wymiaru sprawiedliwości.
Także sprawa nie toczy się wcale tylko o uwolnienie czy
On jak w soczewce szczęśliwie nam umożliwił,
ułaskawienie Zygmunta Miernika, właśnie, ale raczej chodzi o radykalną zmianę polskiego wymiaru sprawiedliwości, pokazanie, mówię, jak dalece ten system wciąż jest chory.
tak, o pokazanie szerokiego problemu. Tak, tak. System ten polega na tym, że mamy dwie władze, które są obieralne i kontrolowalne co 4 lata, stale, media i tak dalej. A i mamy władzę kluczową, trzecią, która ani nie jest wybierana, a przecież mogliby być, w Polsce było od 28 roku, były ławy przysięgłych, więc ten model amerykański i brytyjski znany w wielu krajach na świecie, który się sprawdza, że nie sędzia decyduje, sędzia tylko prowadzi sprawę, tylko obywatele przychodzą, są losowani do sądu i decydują. Czyli ławy przysięgłych przywrócić. Czyli musi być jakaś kontrola, musi być mechanizm, tak jak w wielu parlamentach, że Izba Wyższa bada, co sądy robią, przynajmniej co roku. Musi być mechanizm wpływu prezydenta na obsadę personalną.
Ale pewne działania minister Ziobro podjął, które mają zmierzać do...
Tak? Oczywiście, bardzo dobrze. Przejął przede wszystkim prokuraturę. On stoczył wielką bitwę, która była niezwykle kluczowa.
Tak. Ale również chodzi o nadzór nad pracą sądów, także jesteśmy jakby w...
Trudno jest z sądami właściwie tylko administracyjnie, bo sądy se wydały uchwały, że nawet minister dzisiaj, to nikt w to nie wierzy. Dzisiaj minister Ziobro nawet nie może poprosić o akta żadnej sprawy, bo se wydali uchwałę, Że nie może minister poprosić o akta i minister pisze w ciemno pisma. To jest niesamowita arogancja w tej chwili.
Długa droga do przebycia została w tej...
Niekoniecznie, byle się społeczeństwo wykorzystało szansę, bo teraz jest piękna szansa, żeby powiedzieć, słuchajcie, zmieniamy działanie, zmieniamy ustawę o ustroju sądów powszechnych, mamy większość, jest prezydent, musimy zrobić instytucję, która służy obywatelom i państwu.
Jak pan Zygmunt Miernik znosi karę?
Dzwoni do mnie, jak mu tam dadzą czasami zadzwonić, bardzo dzielnie. No siedział przez wiele miesięcy w stanie wojennym w warunkach, gdzie nie wiedział, czy zginie, czy go wywiozą na Syberię.
Weteran.
To dzisiaj to są inne realia. A zabrali mu telewizor, więc oczywiście jest mu gorzej, ale no dostaje tysiące listów, bo pan Piekarczyk, znany Bart, zrobił taką piękną akcję w Gazecie Polskiej i w innych mediach. Solidarni 2010 to upowszechnili w internecie, żeby wysyłać i apeluję do tego do państwa. Wysyłajcie kartki, listy, piszcie Zakład Karny Wojkowice, więzień sumienia Zygmunt Miernik. To jest wielka frajda, a też będą piękny gest i będą mieli co robić w tym areszcie tam ta służba.
Gest solidarności. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę. Adam Słomka, Konfederacja Polski Niepodległej, Stowarzyszenie Niezłomni, przewodniczący tego stowarzyszenia, był gościem Republiki na żywo, a już za chwilę najnowsze.